Witajcie moi kochani, witam się z Wami ze sklepu Tedi i zobaczcie, jakie Tedi już ma piękne donice. Zaraz Wam powiem, jakie są ceny. I przechodzimy, zobaczcie, tu mamy donicę taką białą za siedemdziesiąt pięć złotych. Zobaczcie, ona jest naprawdę wysoka. Tu mamy taką um, kwadratową i okrągłą. Zobaczcie, one mają takie wkłady, że sobie możecie tego kwiatka wyciągnąć, yy, wymienić ziemię, czy gdzieś przestawić, czy cokolwiek zrobić i włożyć z powrotem. I tu mamy czarne i białe. A tam dalej są za sto dwadzieścia złotych takie już duże. I przechodzimy dalej. Tutaj chcę Wam pokazać takie słoje do przechowywania, może makaronu, kawy, herbaty, ryżu, czegokolwiek. I one są za piętnaście złotych. I zobaczcie, tu jest w takim, w takim mm, złocie różowym, bym powiedziała. A tutaj mamy takie złote. Zobaczcie, tak wyglądają. Ten również kosztuje piętnaście złotych. Co my tutaj jeszcze mamy? To mamy tutaj jeszcze taki, e, zobaczcie, też właśnie w takim złocie wpadającym w róż za dwadzieścia pięć złotych, cały szklany. I tutaj takie pudełeczka na sztućce, ale niestety nie wiem, dlaczego nie mogłam ich stamtąd wyciągnąć. Także ceny niestety nie wiem. Ale zobaczcie, jakie ekstra drzewka. I one tutaj są przez tą folię, więc nie są wyraźnie, nie są wyraźnie pokazane, ale słuchajcie, uwierzcie mi na słowo, one są takie fajne, zieloniutkie drzewka, że wyglądają jak żywe do dekoracji. Przepięknie one wyglądają i kosztują pięćdziesiąt złotych. Następnie to, co uwielbiamy wszyscy ostatnio, więc trawy. Zobaczcie, jaka trawa z czerwonymi takimi, z czerwonymi takimi końcami i ona kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych, ale jest naprawdę bardzo wysoka. Ta kosztuje dwadzieścia pięć, a ta po lewej kosztuje również dziewięćdziesiąt pięć i zobaczcie, jak się prezentują. Niestety nie miałam jak dojść, żeby Wam bardziej je pokazać, bo one są na, na tych górnych półkach i ciężko mi było się dostać, dosłownie staję na palcach. Ta kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych, nie ta, tylko ten kwiatek. E, Bardzo fajny, zobaczcie, z daleka one naprawdę wyglądają jak prawdziwe kwiaty. I słoneczniki, to co ja uwielbiam latem, co zawsze sobie sadzę u siebie w ogrodzie, to są słoneczniki. Takie słoneczniki mamy za siedemdziesiąt pięć złotych i piękne orchidee, piękne storczyki. I te storczyki są w kwocie pięćdziesiąt złotych. Więc tak nam Tedi proponuje takie kwiaty sztuczne.
I przechodzimy do dekoracji mięciutkich, że tak powiem. Te podusie są bardzo fajne, bardzo miłe. Zobaczcie, z tej strony są z takiego materiału, również bardzo miłego. I już Wam mówię, jaka jest cena. Momencik. Cena to dwadzieścia pięć złotych i podusia jest wymiarów czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. I zobaczcie, jaka ona jest fajna. Ona się tak naprawdę, tylko się ją rzuci, ona się już fajnie układa. I tu jest taka sama, tylko biała. Naprawdę one do dekoracji wyglądają super. I ona jest również w takiej samej cenie. Tu pod spodem mamy taką szarą na zameczek. Zobaczcie, tu jest taki zameczek porządny, nic tam się chyba nie powinno zepsuć. I poszukam Wam ceny. I ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych i to jest wymiar czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Ale zobaczcie, tutaj jeszcze mamy w, w taką samą, tylko w kremie. I przechodzimy dalej. Dalej mamy również duże podusie, ale zobaczcie, taka ładna. Z tej strony jest, nie wiem, czy Wy to widzicie, ona z tej strony wygląda tak. I kosztuje trzydzieści pięć złotych, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. To jest właśnie taka sama jak te duże, e, dwie poprzednie. Zobaczcie, ta jest szara, również bardzo miła w dotyku. To już Wam kiedyś pokazywałam, ta kosztuje trzydzieści pięć złotych. I tu takie piękne gwiazdki. Super by wyglądało do tych, em, kocyków. trzydzieści pięć złotych kosztuje. Z jednej, z drugiej strony jest gwiazdkowa, ale już Wam mówię o tych kocykach. Takie były w poprzednich odcinkach koszyki, y, kocyki gwiazdkowe, nie koszyki. Taka poducha świetnie by, y, do tego kocyka pasowała. Następnie przechodzimy do takiej, zobaczcie, y, podusi. I ona tutaj jest, mm, w takie złote plamki. Tu ma taki zameczek i kosztuje trzydzieści pięć złotych. Następnie mamy tutaj taką szarą w złote kropeczki. I kosze, zobaczcie, przechodzimy do koszy. Tutaj mamy kosz za czterdzieści złotych z takim sznurem białym i srebrny. Cały srebrny, tak się prezentuje. Porządny. Następny obok tutaj mamy taki wiklinowy. Również taki porządny, sztywny. Zobaczcie, nic tutaj się tam, yy, ja bym powiedziała nie kolebocze, ale nie wiem, czy u Was tak się mówi. <laughs> Czyli nic tam nie dynda, nic się nie rusza. Czyli bardzo taki porządny. I kosz kosztuje pięćdziesiąt złotych.
Następnie mamy koszyk e, taki, czy do jakiegoś chleba, czy dekoracyjnie coś postawić, coś wrzucić e, za dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, taki biały, a w środku z takim materiałem w różyczki. Tu mamy takie małe szkatułki. Ta jest, bym powiedziała, koloru brzoskwiniowego. Tak, chyba to jest taki brzoskwiniowy kolor. Tak mi się wydaje, jak nie, to mnie poprawcie. E, zaraz zobaczymy, jaka jest cena. No niestety tutaj nie widzę ceny, ale tam jeszcze u góry e, zaraz zobaczę, bo mamy białe również serduszka. Ach, tutaj mamy. Kosztuje dziesięć złotych. A tutaj nie wiem, czy są większe. To są chyba większe, zaraz zobaczymy. Tak, te są za piętnaście, są troszeczkę większe i to są białe koszyczki. Następnie mamy tutaj e, to, co używamy w kuchni. Za piętnaście złotych takie puszki. Ja trzymam kawę, herbatę, cukier, kakao w takich puszkach. I zobaczcie, tutaj macie już z napisem cukier na przykład, taką w pastelowym kolorze zielonym i z takimi skórzanymi dodatkami. dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Ale zobaczcie, jakbyście chcieli inny kolor, to tutaj mamy taki, taki ecru, bym powiedziała. I tu macie na kawę pojemniczek z napisem coffee. I co my tutaj jeszcze mamy? Tu też mamy na sugar, czyli na cukier. I jest, on jest taki w takim brudnym różu. I tutaj zobaczcie, mnóstwo, mnóstwo dozowników do płynów, kubeczków, wszystko, co jest potrzebne do łazienki. Ale przechodzimy dalej do dekoracji. Tutaj za dziesięć złotych mamy taką, e, taką dekorację. Witamy. Tak, tak mi się wydaje, willkommen. Tak, chyba to jest po niemiecku witamy. Mm. I tutaj obok następny, następna dekoracja to jest takie serduszko z drewna. I to serduszko z drewna kosztuje również dyszkę. Co my tutaj jeszcze mamy pięknego? Zobaczcie, jakie serce. Te serduszko jest również takie drewniane. I one kosztuje również dziesięć złotych. Następnie kwiatek za dyszkę. Co my tutaj jeszcze mamy? Również za dyszkę taki motylek. Zobaczcie, motylek. I za pięć złotych serduszko i motylek.
Niżej zobaczyłam takie lampiony. Tu mamy e, takie LEDowe i one mm, od słońca Wam się ładują i wtedy świecą, więc to są takie zewnętrzne. Zobaczcie, tak wygląda i on jest, mm, to nie jest plastikowy, nie jest metalowy, tylko to jest taki porcelanowy czy coś w tym stylu. A tutaj mamy metalowy, zobaczcie, srebrny metalowy za dwadzieścia pięć złotych. Tak się prezentuje. I następnie tutaj mamy szklany. I znów ten przegląd przeleciał bardzo szybko. Z racji tego, że mamy chwilę czasu, chciałabym Wam podziękować za przepiękne komentarze. Jesteście po prostu cudowni, cudowne. Dziękuję Wam bardzo. Cześć!